Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Słuchajcie, nagrywam ten film w grudniu, więc zrobiło się całkiem chłodno. Pomimo że mam akurat małe ocieplenie, no to dni są już zimne, dlatego no pora się trochę cieplej ubrać, <laughs> stąd i moje rękawiczki. Ale oczywiście tu, gdzie nagrywam, jest zupełnie cieplutko. To jest po prostu nowy produkt w naszej ofercie. Tech-Protect W G zero jeden Winter Touchscreen Gloves. Zimowe, całkiem przyjemne, całkiem wygodne rękawiczki, które oczywiście, że tak, skoro to jest nasz produkt, mają służyć do obsługi urządzeń mobilnych, do ekranów dotykowych, rzecz jasna. I jasne, nie jest to żadna nowość, sam tego typu rękawiczek, to skórzanych używam już od dłuższego czasu, natomiast te są również bardzo interesujące. Słuchajcie, z zewnątrz mamy tutaj coś w rodzaju jakiegoś neoprenu. Całkiem przyjemny materiał, naprawdę cieplutkie, posiedziałem tu w pomieszczeniu w nich raptem parę chwil i już mam lekko spocone dłonie. I autentycznie wygodne. Są w dwóch rozmiarach jakby co, L i M. Wiem, że to nie jest do końca standardowa rozmiarówka dla rękawiczek, więc już tłumaczę na swoim przykładzie, jak można by to porównać. Ja generalnie noszę siódemki, czasem ósemki. Ja na, na gościa moich gabarytów mam dosyć małe dłonie, to jest często mój problem właśnie, bo jestem gdzieś tak pomiędzy siedem a osiem. Ósemki są dla mnie zazwyczaj za duże, siódemki, jeżeli chodzi o długość palca, przeważnie w sam raz, ale czasem znowu jest mi już ciężko w nie wcisnąć łapę. To moim zdaniem w rozmiarze L to jest po prostu ósemka. Czyli M K to będzie właśnie siódemka, zamieniając na taką typowo właśnie rękawiczkową numerację. Tutaj w L-kę właśnie moja ręka wchodzi idealnie, ale mogłyby być troszkę krótsze palce. Natomiast jest w porządku, pewnie właśnie ja bym mimo wszystko wybrał ten rozmiar L. Natomiast jest to materiał dosyć elastyczny i biorąc pod uwagę, że one mają służyć do ekranów dotykowych, to wydaje mi się, że no, należałoby wręcz tak bardzo na styk je dobierać. Wtedy to będzie na pewno bardziej komfortowe doznanie. Tym bardziej, że nie są to jakby najcieńsze z rękawiczek. Takie zupełnie cieniutkie, wiecie, jednowarstwowe rękawiczki, takie raczej do zera stopni, a nie poniżej zera stopni. One bardzo często świetnie służą do ekranów dotykowych. Tutaj, jeżeli mamy ocieplenie, tą warstwę zewnętrzną i jeszcze właśnie do tego doszyte tutaj te wstaweczki, które po prostu będą reagowały z ekranem dotykowym, no to wiadomo, że ten komfort użytkowania już nie jest aż tak duży. Natomiast czy używać się da? No da, da się używać jak najbardziej. Ja Wam oczywiście wrzucę przebitki, jak robię sobie tutaj jakieś rzeczy na telefonie. Spróbuję wprowadzić trochę tekstu, tak żebyście zobaczyli, ile da się w nich zrobić, poskrolować po prostu parę rzeczy. To wszystko działa tak, jak prawdopodobnie możecie się domyśleć, że działa. Jeżeli mieliście styczność z tego typu troszkę grubszymi rękawiczkami właśnie do ekranów dotykowych, no to zdajecie sobie sprawę z tego, że to nie jest taki sam experience, jak kiedy używacie po prostu nagiej dłoni. Ale prawdopodobnie nie tylko ja tak mam, pewnie wszyscy tak mamy, że zimą, <laughs> jeżeli jest rzeczywiście mróz, a macie rękawiczki, które ekranów dotykowych nie obsługują i trzeba chociażby odebrać telefon, no to to jest wkurzające po prostu, kiedy trzeba tą rękawiczkę szybko zdejmować.
Mi się nieraz zdarzało odbierać telefon nosem. I też myślę, że nie jestem jedyny, niech pierwszy rzuci kamień ten, który tego nigdy w zimę nie robił. W tych rękawiczkach powiem wam, że jakby doświadczenie w używaniu ekranu dotykowego jest bardzo zbliżone do właśnie tych rękawiczek skórzanych, których używam w zimę na co dzień, które są przy okazji kilka razy droższe od tych jednocześnie, to też trzeba zaznaczyć. To nie jest drogie akcesorium, a jest wygodne, jest funkcjonalne, nie wygląda źle. Mi bardzo podoba się jeszcze w nich to, że oprócz tego, że mają te wstawki na kciuku i palcu wskazującym, które będą reagowały z ekranem dotykowym, oczywiście na obu dłoniach, to jeśli widzicie, powinno się to teraz mniej więcej Wam pokazać w miarę nieźle i oczywiście też to pokażę w przebitkach dokładnie. One mają tutaj takie wstawki silikonowe, antypoślizgowe. Także też po prostu telefon trzyma się w nich pewnie, on się nie prześlizguje. W rękawiczkach bawełnianych czy wełnianych telefon no, ślizga się po prostu strasznie. Łatwo go najzwyczajniej w świecie wypuścić, zwłaszcza że w rękawiczkach nasz dotyk nie jest po prostu tak czuły, więc jeżeli nie ściśniemy mocno telefonu, tylko złapiemy go odruchowo, no stosunkowo lekko, tak jak raczej się łapie tego typu rzeczy, no przecież nie ściskamy, nie zaciskamy pięści na tym, no to on potrafi się wysunąć. Tutaj to na pewno się nie wydarzy, bo ten silikon naprawdę działa skutecznie, jeżeli chodzi właśnie o takie sklejanie się tutaj z powierzchnią telefonu. Na chwilę obecną występuje to tylko w wariancie czarnym i szczerze powiedziawszy nie wiem, czy firma ma plany na to, żeby to akcesorium rozwinąć o kolejne warianty kolorystyczne. Myślę, że dużo może zależeć od tego po prostu, jakie będzie nimi zainteresowanie najzwyczajniej w świecie. No ale kto wie, te rękawiczki kosztują czterdzieści złotych. To jak na przyzwoite rękawiczki, to jest w zasadzie nic. A są przyzwoite, kurczę, no ja tutaj nie widzę za bardzo nic, do czego mógłbym się przyczepić. Akurat do mojej odzieży zimowej czarne rękawiczki średnio pasują, więc ja nie wiem, czy bym się na nie skusił tylko i wyłącznie z tego prostego powodu. Natomiast jeżeli wam czarny pasuje, a wiadomo, że też zwłaszcza na rękawiczkach to jest przy okazji praktyczne, bo rękawiczki jasne brudzą się strasznie. Poza kolorem, który po prostu akurat jest nie dla mnie, ja nie miałem żadnych oporów, żeby ich używać, a wręcz przeciwnie. Jest komfortowo, wyglądają ok. Od strony wierzchniej, no po prostu zwykła właśnie sportowa rękawiczka. No tak, no bo to jest taki sportowy look bardzo, więc y, jasne, do bardzo eleganckiej odzieży, czy to by źle pasowało? No jasne, lepiej będą pasowały ładne skórzane rękawiczki z jakiejś cielęcej czy koziej skórki, a może nawet z jelenia, ale już nie bądźmy takimi snobami tak naprawdę też przy okazji. To nie jest źle wyglądająca rzecz, jest super okej. Mnie tylko interesuje jeszcze jedna rzecz i prawdopodobnie zainteresuje również was, więc zrobimy jeszcze jeden test. Wylejemy na nie trochę wody, bo jestem bardzo ciekaw, jak zniosą kontakt z wilgocią.
No bo wiecie co, rękawiczki mają chronić przed zimnem, no ale na przykład gdyby zachciało wam się trochę na przykład pobawić w śniegu śnieżkami, no albo nie wiem, macie właśnie dzieci, idziecie na sanki, no to rękawiczki fajnie by było, jakby nie przemakały za szybko. No to zobaczmy, co się wydarzy. Wyleję na nie troszkę wody i już widzę, że przede wszystkim tak, pięknie spływa. Zobaczcie, wszystko mam w tej chwili na biurku, nic kompletnie nie wsiąkło w samą rękawiczkę. A teraz jeszcze troszkę tej wody spróbuję zebrać właśnie specjalnie tymi rękawiczkami i zobaczymy też, czy ta woda prędzej czy później w nie sobie wsiąknie, czy raczej będzie chciała zostawać na powierzchni. No słuchajcie, teraz umazałem je naprawdę mocno tą wodą, z wierzchu, wewnątrz i odnoszę wrażenie, że ona w ten materiał za bardzo nie wsiąka. Prawdopodobnie prędzej czy później dostałaby się do wewnątrz, natomiast no tutaj mam małą kałużę, a ręce mam cały czas suche. Rękawiczki, zobaczcie, no są całe mokre w tej chwili i nie czuję, żeby cokolwiek przedostało się do środka. Odrobinkę może tej wody już wniknęło w tą warstwę wierzchnią, także przy okazji okazuje się, że mogą być całkiem tak naprawdę też skuteczne po prostu podczas zabaw na śniegu czy uprawianiu jakichś sportów zimowych. Ja wiem, okej, jasne, no większość narciarzy raczej wybiera sprzęt typowo narciarski tam czy snowboardowy, no rękawice o trochę jeszcze wyższych parametrach, jeżeli chodzi o odporność na mróz chociażby, ale już właśnie na wspomniane sanki, na łyżwy, nawet jeżeli zdarzy wam się wyłożyć na lodowisku, trochę zebrać właśnie czy lodu, czy wody wręcz, bo będą temperatury takie jak teraz, to lodowiska mogą się delikatnie topić, to zdecydowanie tak. Cały czas siedzę do was, gadam, ręce mam non-stop suche, wierzcie mi. Nic kompletnie nie dostało się do środka. Bardzo duże propsy ode mnie dostają te rękawiczki. Naprawdę fajna, funkcjonalna rzecz za trzydzieści dziewięć złotych. Ekstra. Działają naprawdę znośnie z ekranem dotykowym. Mówię znośnie, no bo tak jak wspomniałem, to nie są bardzo cieniutkie rękawiczki. Z zewnątrz ten neopren, wewnątrz troszkę polarku. One po prostu mają swoją grubość, więc tego typu rękawiczki praktycznie nigdy nie będą super wygodne, jeżeli chodzi o obsługę ekranów dotykowych. Ale jest w porządku. Właśnie, musicie wyciągnąć na mrozie telefon, czy odebrać, czy nawet szybko napisać es em es a. Wszystko da się zrobić, nie musicie ściągać rękawiczek, to jest wykonalne. Wkładki antypoślizgowe działają naprawdę solidnie. Same rękawiczki, co też uważam za bardzo istotną cechę, nie nasiąkają łatwo wodą, nie będą w pełni wodoodporne, to na pewno nie, to już widzę, że o ile taka lana z góry woda ścieka po nich kompletnie, no to jeżeli będziecie mieli dłuższy kontakt z czymś mokrym, chociażby właśnie takim topniejącym śniegiem, no to zdecydowanie prędzej czy później przemokną, ale też nie od razu i nie tak szybko. Także całkiem fajny produkt, który szczerze Wam polecam. Link do niego zostawiam Wam w opisie. Mam nadzieję, że udało mi się Was tymi rękawiczkami zainteresować. Jeśli tak, to jest mi oczywiście niezmiernie miło. A teraz dziękuję Wam już za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!